Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mię choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się.
Wielki Post jest czasem szczególnie intensywnego upodabniania się do Boga. W dzisiejszej Dobrej Nowinie słyszymy przypowieść o synu marnotrawnym, albo lepiej powiedzieć, że o Ojcu Miłosiernym. Tak, przecież głównym bohaterem tej opowieści jest kochający ponad ludzkie wyobrażenie Bóg Ojciec. Zraniony i odrzucony przez młodszego syna oraz niezrozumiany i znienawidzony przez starszego, przebacza obu, ponieważ kocha. Miłosierdzie jest przekraczaniem siebie w hojnej miłości wobec drugiego. Miłosierdzie jest większe niż sprawiedliwość, ponieważ zawsze szuka afirmacji drugiego, a nie odpłaty. Miłosiernym jest ten, kto potrafi wybaczyć przewiny, zanim winowajca zwróci się z prośbą o przebaczenie. Miłosierdzie nie baczy na swoje plany i marzenia, ale porzuca wszystko i wybiega naprzeciw tego, który jest nędzny, poraniony i nie zasługuje na nic. Miłosierdzie jest najpotężniejszą bronią, która niszczy wszelkie zło. Ten, kto naśladuje Boga w przebaczeniu i czynieniu miłosierdzia, jest w stanie w ten sposób zakryć wiele grzechów, albowiem miłosierdzie triumfuje nad grzechem. Aktualnym pozostaje zachęta Jezusa, abyśmy stawali się miłosierni, jak miłosiernym jest nasz Ojciec w niebie. Po tym poznają ludzie, że jesteśmy dziećmi Bożymi, jeśli się będziemy wzajemnie miłowali. A miłością w najwyższym stopniu jest zdolność do miłosierdzia na wzór tej, jaką mamy w Bogu.